Dzień dobry, witam wszystkich. Dzisiaj będzie sporo istotnych informacji. Po krótkiej ciszy w kwestii napięcia pomiędzy Izraelem a Iranem, temat ten wraca i zaczyna wyglądać coraz poważniej. Padły stanowcze słowa i deklaracje, między innymi amerykański generał powiedział otwarcie, że Stany Zjednoczone mają przygotowaną opcję militarną wobec Iranu. Będzie również o stanie podwyższonej gotowości bojowej rosyjskich okrętów atomowych, o przemieszczaniu słowackiej artylerii przez Polskę, ale także o interesujących ćwiczeniach wojennych przygotowujących, uwaga, na nowy wariant korony, które odbyły się w Izraelu w tym miesiącu. Serdecznie zapraszam. Rosyjskie zdolności nuklearne i siły zbrojne muszą utrzymać gotowość bojową w świetle wzmożonej aktywności państw NATO w pobliżu granic Rosji, powiedział w środę minister obrony Rosji Siergiej Szojgu. Rosyjskie myśliwce i okręty ćwiczyły odpieranie ataków z powietrza na bazy morskie i reagowanie nalotami podczas ćwiczeń wojskowych na Morzu Czarnym, podała w środę agencja Interfax. W szkoleniu bojowym wzięło udział około 10 załóg samolotów i okrętów z bazy morskiej Floty Czarnomorskiej w Noworosyjsku. Polskie Ministerstwo Spraw Zagranicznych poinformowało w czwartek, że Polska na razie nie będzie mieć ambasadora w Izraelu. Rzecznik ministerstwa Łukasz Jasina powiedział, że w tej chwili nie ma planów zaproponowania nowej osoby na stanowisko ambasadora w Tel Awiwie. Ukraińska armia przekazała w czwartek, że przeprowadzono ćwiczenia czołgów we wschodnich rejonach obwodu donieckiego. Natomiast minister spraw zagranicznych Ukrainy ostrzegł tego samego dnia Rosję, że atak na jego kraj pociągnie za sobą straty polityczne, gospodarcze i ludzkie i będzie dla Rosji zbyt kosztowny. Wielka Brytania poinformowała o ponownym przeniesieniu swojej jednostki pancernej do Niemiec rok po oficjalnym wycofaniu swoich wojsk z tego kraju. Kanada rozważa rozszerzenie swojej misji wojskowej na Ukrainie. Możliwe opcje obejmują rozmieszczenie setek dodatkowych żołnierzy, wysłanie okrętu wojennego na Morze Czarne lub przemieszczenie niektórych myśliwców CF-18 stacjonujących w Rumunii.
Amerykański niszczyciel rakietowy US Navy Arleigh Burke wszedł w czwartek na Morze Czarne. Rosyjskie wojsko obserwuje amerykański niszczyciel, który wszedł na Morze Czarne, podało Narodowe Centrum Kontroli Obrony Rosji. Ukraiński wywiad ma informacje o możliwej próbie zamachu stanu na Ukrainie, do której mogłoby dojść w grudniu z udziałem Rosjan, oświadczył prezydent Ukrainy Wołodymyr Zełenski. Występując na konferencji prasowej, Zełenski stwierdził, że Ukraina ma pełną kontrolę nad swoimi granicami i jest także gotowa na eskalację w relacjach z Rosją. Mierzymy się z wyzwaniami nie tylko ze strony Federacji Rosyjskiej i możliwej eskalacji. Mamy też wyzwania natury wewnętrznej. Otrzymałem informację, że zamach stanu ma mieć miejsce w naszym kraju 1-2 grudnia, stwierdził prezydent Ukrainy. Prezydent Zełenski powiedział też, że otrzymał publiczne i prywatne zapewnienia od USA, Wielkiej Brytanii, Turcji, państw Unii Europejskiej i Kanady, że wesprą Ukrainę, jeśli Rosja zaatakuje. Stany Zjednoczone wyraziły, że wszystkie opcje są na stole, jeśli chodzi o sposób, w jaki zareagować na duże i niezwykłe nagromadzenie rosyjskich wojsk w pobliżu granicy z Ukrainą, a sojusz NATO zdecyduje o kolejnym swoim ruchu po konsultacjach w przyszłym tygodniu. Rosyjskie atomowe okręty podwodne stacjonujące w Wiljuczyńsku zostały pilnie wysłane w morze. Według Military Maps wszystkie atomowe okręty podwodne floty Pacyfiku Marynarki Wojennej Rosji w stanie gotowości bojowej opuściły swoje miejsca rozmieszczenia i przeszły do służby alarmowej. Podobna sytuacja była obserwowana w kilku rosyjskich bazach. Zdjęcia satelitarne bazy morskiej w Wiljuczyńsku na Kamczatce potwierdzają, że rosyjskie atomowe okręty podwodne kolejno opuszczały bazę w ciągu kilku dni. Według systemów śledzenia GPS rosyjskie atomowe okręty podwodne projektów 955 Borej, 955A Borej A i 949A Antej zaczęły opuszczać swoją stałą bazę już na początku listopada, ale ani rosyjskie Ministerstwo Obrony, ani rosyjska Marynarka Wojenna nie opublikowały żadnych oficjalnych komentarzy na temat szczegółów tych znaczących działań prowadzonych przez rosyjskie atomowe okręty podwodne. USA mają przygotowaną opcję militarną wobec Iranu, mówi amerykański generał.
Na tydzień przed wznowieniem przez mocarstwa światowe negocjacji w sprawie programu nuklearnego Iranu, czołowy dowódca USA na Bliskim Wschodzie powiedział, że amerykańska armia ma gotową potencjalną opcję militarną w przypadku niepowodzenia rozmów. Nasz prezydent powiedział, że nie będą mieli broni nuklearnej. Powiedział Time generał Kenneth McKenzie, dowódca Centralnego Dowództwa USA. Oczywiście dyplomacja ma pierwszeństwo, ale dowództwo centralne zawsze ma różne plany, które możemy wykonać, jeśli padną rozkazy, powiedział generał McKenzie. Kolejne ważne słowa z USA. Stany Zjednoczone nie będą siedzieć bezczynnie, jeśli Iran będzie ociągał się z negocjacjami w celu ożywienia porozumienia nuklearnego z 2015 roku, powiedział specjalny wysłannik USA do spraw Iranu tuż przed wznowieniem rozmów nuklearnych. Amerykański negocjator Rob Malley powiedział, że Waszyngton zareaguje odpowiednio, jeśli Iran będzie sprzeciwiał się postępom w rozmowach, jednocześnie posuwając się zbyt daleko do przodu z działalnością w zakresie wzbogacania uranu, która nadal nabiera tempa. Jeśli będą niebezpiecznie blisko tego celu, to oczywiście będziemy gotowi, by nie siedzieć bezczynnie, powiedział Malley dla National Public Radio. Minister obrony Izraela Benny Gantz ponowił w czwartek oskarżenia przeciwko Iranowi oraz wezwał kraje na całym świecie do konfrontacji z Teheranem. Żaden obcokrajowiec nie zostanie wpuszczony do Izraela w ciągu najbliższych 2 tygodni po tym, jak w Izraelu odnotowano nowy wariant korony Omicron, natomiast Izraelczycy powracający z zagranicy będą musieli przejść kwarantannę trwającą od 3 do 7 dni. W piątek na konferencji prasowej dotyczącej nowego wariantu nazwanego Omicron, premier Izraela Naftali Bennett z dumą informował, że Izrael 2 tygodnie wcześniej przeprowadził narodowe ćwiczenia, które nazwano Omega War Game, czyli gra wojenna, ćwiczenie wojenne Omega, które było przygotowaniem na wariant Omega.
This new B.1.1.529 variant is concerning and has the potential to be very dangerous. We are raising a red flag. We understand that we're on the verge of a state of emergency. Just 2 weeks ago, Israel carried out a national drill to prepare for this very outcome. We called it the Omega War Game, the variant called Omega.
Of a variant that is even more contagious, that may bypass to a certain degree the vaccines. And now we see a variant that spreads faster and requires us to respond faster. We've been working together with other world leaders, and now's the time to act fast, early, hard, and strong.
I w tym miejscu myślę, że warto wrócić do artykułu i powiedzieć kilka słów, o co chodziło w tych ćwiczeniach. Opis pochodzi z artykułu The Jerusalem Post. Dziesiątki najwyższych urzędników wzięło udział w ćwiczeniach, aby ocenić przygotowanie kraju na kolejną falę pandemii. Rozpoczynamy tutaj wydarzenie bez precedensu, powiedział premier na początku ćwiczeń. Nie tylko w skali Izraela, ale i globalnej. Prowadzimy ćwiczenia wojenne, aby przygotować się na nowy wariant, który jeszcze nie istnieje. Ćwiczenia Omega, jak nazwał je Bennett, odbyły się w formie gry wojennej, poinformowało biuro premiera. Bennett regularnie odwoływał się do szczepu Omega, kolejnego niebezpiecznego wariantu C19, który nie został jeszcze odkryty. Ćwiczenia Omega miały formę gry umysłów, bo nie odbywały się żadne ćwiczenia fizyczne. Bennett powiedział, że ćwiczenie miało być proaktywną próbą przygotowania się na taki scenariusz. Wydarzenie miało na celu sprawdzenie, czy wszystkie ministerstwa są gotowe na następną falę, czy szpitale poradzą sobie w ekstremalnych warunkach, a najlepsi naukowcy w kraju mają za zadanie uważnie śledzić każdy wariant, który pojawi się na świecie, bez względu na to, jak mały. Zespół ocenił stan gotowości kraju w sferze zdrowia, prawa, ekonomii, bezpieczeństwa wewnętrznego, podróży i komunikacji, w tym przyjrzał się konkretnym zasadom postępowania ze zgromadzeniami, kwarantanną, imprezami, turystyką i nie tylko. Tyle z najważniejszych fragmentów artykułu The Jerusalem Post. Trzeba przyznać, że dość interesująca koincydencja. Teraz kolejne wieści z Izraela. Iran jest bliżej bomby atomowej niż kiedykolwiek i może stworzyć ją w ciągu miesiąca, poinformował izraelski kanał 12 w piątek wieczorem po opublikowaniu raportu brytyjskiego wywiadu. Dane zawarte w raporcie były wcześniej ujawniane tylko wyższym urzędnikom zachodniego wywiadu, a teraz zostały opublikowane. Z raportu wynika, że Iran poczynił znaczne postępy od czasu zawieszenia współpracy z Międzynarodową Agencją Energii Atomowej 9 miesięcy temu.
Jednak według wysokiego rangą izraelskiego urzędnika Iran nadal nie ma możliwości zamontowania bomby na pocisku balistycznym, co ma zająć im co najmniej kolejne 2 lata. Według kanału 12 minister obrony Izraela Benny Gantz ma w najbliższej przyszłości udać się do Waszyngtonu w celu omówienia tej kwestii. W ramach oficjalnej wizyty w Turkmenistanie prezydent Turcji Recep Erdoğan spotkał się w Aszchabadzie z prezydentem Iranu Ibrahimem Raisim. Grecja poinformowała, że lotniskowiec ARC Independence przybył do greckiego portu Aleksandropolis z nową partią sprzętu wojskowego z USA. Wcześniej przekazano, że USA przenoszą do portu w Aleksandropolis 120 śmigłowców bojowych i 1000 opancerzonych wozów bojowych. I na koniec o przemieszczaniu przez Polskę sprzętu słowackiej armii. Artylerzyści słowackich sił zbrojnych w ramach rotacji przemieszczają się na Łotwę wraz ze swoimi samobieżnymi armatohaubicami Zuzana 2. W trakcie przemieszczania przez Polskę przeprowadzą wspólnie z naszą artylerią szkolenie ogniowe na poligonie w Orzyszu, poinformował Sztab Generalny Wojska Polskiego. Izrael zamknięty. Minister obrony Benny Gantz uda się wkrótce do Waszyngtonu na omówienie kwestii irańskiego programu nuklearnego. Na planszy szachowej wokół Rosji trwa rozstawianie pionków. Rosja także nie pozostaje bierna w tej materii. I na to wszystko do gry jeszcze wchodzi nowy wariant korony. Kończy się listopad, przed nami ostatni miesiąc 2021 roku. Miejmy nadzieję, że jedyne fajerwerki, które zobaczymy, to te w Sylwestra. Na koniec bardzo chciałbym podziękować Wam, moi drodzy, za wszystkie łapki w górę, komentarze, subskrypcje i udostępnianie materiałów, bo to bardzo pomaga w rozwoju kanału i docieraniu do nowych odbiorców. Pozdrawiam Was serdecznie, trzymajcie się, do usłyszenia.